Byłem. Ojej.
Stosy kamieni czy stosy ciał, tak czy siak nasi bohaterowie oraz złoczyńcy dostali ciężki wyrok i czeka ich teraz trudna walka o zwycięstwo.
Nic. Szedł bez bloku, kurwa. Wal. Wal, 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 wal.
Wyrzucił mnie. No wyrzucił mnie, nie słyszysz? No.
Słyszę, no ale... Kurwa mać. No ile kurwa H P znowu? Ja pierdolę pałę, kurwa, ee! O Jezu, rób coś, bo zdycham. Kurwa, lewy przycisk myszy, kurwa, pedalstwo jebane. Muszę się jakoś od nich odsunąć.
Żadnego wyzwania.
No jak zawsze cioto, cioto moment, kurwa, dwóch naraz się zajebie, kurwa. Z jednej, drugiej strony, kurwa, zero H P, tak, oczywiście, mamy już Freeza. Gdzie są? Pod tobą, nie?
Lasku.
Okej. Waiting i chuj. Możesz? Daj jego. Pierdalaj śmieciu, kurwa, S.
Jedi poległ w walce.
S. I chuj. Wyjebane. Oj, ten mocniejszy se został, ojej.
Nie macie szans.
Będzie chciał tu skoczyć pewnie. Wal. No od razu, kurwa, ta, oczywiście, kurwa.
Może go nie bij, bo jeszcze zdechniesz.
Nie będę. Mam to w dupie. Ojej, zeszedł sobie, ojej, a ja idę tu, ojej. Oddalmy się stąd.
Za wolno.
Ja tu widzę road między, kurwa, tą, tym kamieniem, czy tam, kurwa, tą, jak to nazwać, kurwa, półką skalną?
Pamiętajcie, że nie was ochroni.
A, kurwa, sokołem i chuj.
Impuls skanujący aktywny.
Się wychyla taktycznie, popatrz, jaki fajny jest gościu. Ojej. Eee.
Dawaj, żaba, zaatakuj.
Wal. Nawet nie będę próbował go atakować, jak kurwa on zdechnę przypadkiem, to nie. A mi się to nie kalkuluje.
Ładnie mu napisałem?
Mm, widzę. <laughs>
Obezwładnić, a potem zabić.
Co możesz zrobić, je... <laughs> zielono żabo?
Nie no, weźmie Cezara, kurwa, coś tam fajnego, nie? Wiesz, Anakina, który cię zabije w sekundę albo coś takiego. Balans. O, będzie se tak, o, dencowo. Ojej, no to jeszcze dwie minuty pooglądamy tańczącą, kurwa, żabę na statku.
<laughs>
Zajebiście.
Omawiaj i zdobywaj.
Za darmo.
Dancing Frog on Millennium Falcon.
<laughs> Idzie z drugiej strony do ciebie chyba.
Big Battlefront moment.
Idzie, idzie, idzie.
Widzę. Co, myślisz, coś robi?
Nic, jak debil.
Za wolno.
No to kurwa, naprawdę dostałem się już kurwa downa umysłu po prostu.
Taka pseudo próba nas prowokowania, ale no nie, bo my chcemy wina po prostu jebać.
O, ja nawet się nie ruszę kurwa stąd. O, dobra, ruszę się, bo mnie puszczą.
No jednak cię ruszył. <laughs> Kurwa, nic mu to nie daje.
No mówię, ja się nie ruszę stąd.
No ale tak.
Ja pierdolę, to za rak umysłu po prostu. To nie jest człowiek, ja bym go nazwał Żydem.
Mhm. Z migawą se elegancko idzie, tak. Debil.
Mhm. Kurwa, no <laughs> może padaczkę ma.
No nic nie może zrobić przecież.
O.
Wal! I, i eleganckie to było moim zdaniem.
Ukrywanie się nie ma sensu.
O nie, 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 wal, wal, wal. Na dole był.
Dajcie mi zrobić swoje.
I co zrobi żaba? Ojej. Tak, tak. Mhm, tak, tak, jeszcze muszę się trafić tym puszem.
Bo blok coś nie działa?
<laughs> Jak zawsze, w łeb mu próbuj walić czubek łba, tam właśnie blok nie działa zbytnio.
Ech, sad.
Sadgę. No trudno.
Tak to jest właśnie, jak się bierze żabę na start. Wiadomo, chyba po co właściwie.
No cóż.
No, no mózgu, a może to jest jego main, nie?
No kurwa, żaba May to w ogóle kurwa beka.
<laughs>
To w ogóle to jest te, tak smutne patrząc na blok żaby, który w ogóle już kurwa nie działa. Pierdoli ci ktoś dwa hity, on przestaje działać, bo tak.
Obezwładnić, a potem zabić.
Możesz dostać pierdol kurwa jelo.
Sztuczki wasze mile widziane nie są.
Ojeju. No cóż, jeszcze nic nie napisali, widzisz. Bierz mola, próbuj wypchnąć. Bo tam kartę sobie weź, nie?
No to za, za, są po prostu za dobrzy na to.
Mhm. X D, no X D. O, zmieni Pokemona, uważaj. <laughs> Pierdolę. Anakinek, ojej. No niedobrze dla mnie, no trudno. Zapierdalaj. Leć, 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 kurwa. No, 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 no. Zajebiście. I łatwo, tak? Tak, no to można nic nie robić.
Luke'owi Skywalkerowi również nie udało.
To sa- o, dosłownie to samo wyszło, nie? Ten, ten lepszy przeżył. <laughs> Uwielbiam takie momenty, kurwa. I co teraz robi? O, aha, nic, będzie tańczył znowu na kurwa Sokole. Zajebiście, kurwa, to super. My sobie tu postawimy elegancko.
Żeby ci na łeb stał, kurwa, skoczył, co jest mało prawdopodobne przy tym skoku.
Nasz.
Chociaż? No tak, kurwa, prawie.
Może ja tobie, co?
Ja w ogóle mam problem, żeby tu wskoczyć na to, kurwa, gówno, nie? O ja pierdolę. No bo ty, kurwa, podskok jest taki szybki. O, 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 o.
Patrz jak podchodzi, chyba agresywnie.
Czekaj, idzie, idzie Pokémon. O,
O nie. Aha, do tyłu mi to popchnęło, rozumiesz?
Aha, <laughs> tak.
Weź może go wyjeb, jak już mogę wypchnę, tego nie, pewnie nie wyleci, bo za daleko to jest.
To masz pusza, tak?
Mam.
Elegancko, moim zdaniem. A to musi tutaj podejść, on się boi, patrz, poszedł sobie tam.
Hmm. Czego jego przyciągnięcie mnie odpycha, wytłumaczysz mi?
I to wszystko tak działa. On się boi, kurwa, ja pierdolę. O.
Ja pierdolę. Ten to po prostu raka już jakiegoś.
Nic nie robi, stoi, kurwa, i się trzęsie jak jebany debil.
To, to...
Ja mam to w dupie, mi się nie śpieszy, kurwa.
Uuu! I co robi?
Co zrobisz, koleżko?
A nic, nic nie robi tak.
A, nic. No chuj, no elo. A moim zdaniem nie ma sensu go wypychać, tylko stać i niech se tańczy, kurwa, i chuj z nim.
Hm. Dobrze.
Tylko uważam przyciągnięcie teraz. No jakbym chciał spróbować, mówiła tą trójką, zgaduję, że nie wejdzie, nic się nie stanie, kurwa. Masz tego pusza cały czas, ta?
Mam.
Dobra, spróbujmy. Wal! Gówno.
No.
Spierdala.
O, jakiś inny wbił. Tamten wyszedł.
Ojej, nie dziwi mnie to jakoś. Będzie se machał i tańczył, ty kurwa amebo, ojej. Masz pusza?
Mam.
Nic. Oczywiście, że nic, kurwa. Nara. Jak to, jak to nie wejdzie, to mam to w dupie, kurwa, nie nic innego robi. Masz?
Mam.
Dwójkę wyjebał. O właśnie, teraz mogę sprawdzić.
Nie zadziałało.
No wjechałem finalnie, a nic to nie dało. Nara. No trudno. Cóż, jebane jaja. Jest. Niech teraz znajdzie, hehe. Ojej, nie działa coś.
Zaczyna się zabawa.
Idzie od tyłu teraz do mnie tu. O. Tu jest. Debil.
Ojej.
Ojej, co ci to dało? A, nic.
Wypierdalaj, kurwa. Ameba jebana. To jest dosłownie marnowanie czasu teraz na niego, ale zmarnujemy jego też, więc w sumie chuj. Daj aj.
Mądry Jedi powiedział mi kiedyś.
Co za kurwa debil. Debil.
Ułatwię ci zadanie.
Nawet, nawet jak przyciągnie, to co mu to da, jak ona nie zaatakuje cię nawet, kurwa, wtedy. Widziałem, że nic nie robi. To se tańczy w miejscu jak jebany ameba, kurwa, pierdolona i chuj.
Ja pierdolę, no to jest już wyższy,
Niech skoczy jeszcze do nas, no czekam na to, no.
to jest już wyższy poziom X D.
X D ja. Takiego debila jeszcze chyba nie widzieliśmy, że tylko tańczył, kurwa, chciał cię przyciągnąć i nic innego nie robi. Dosłownie nic innego, kurwa. No patrz, wow, super, ale zrobiłeś, kurwa, gościu. Aha.
Mogę prosić na słówko?
S. I chuj.
Poddajcie się!
Co mamy jeszcze teraz śmiesznego? Wuder był chyba, nie? Wuder i Duku, no dobra. No to tego jednego rozpierdolmy i znowu będziemy sobie tak tańczyć, kurwa.
To za rakowisko, no po prostu.
Debil. Hm. Czyli... Znowu tańc tańczący Anakinek na Sokole? No kurwa. <laughs> Patrz, znowu tańczy, a ten pójdzie na pa... No patrz, no kurwa, patrz, patrz, patrz. Albo znowu kurwa dwa na jeden potrafię, tylko ci wjebać siebie i chuj, super. Wow. Tak my, ale chuj, nieważne. <laughs> My to robimy taktycznie, a nie kurwa na pał jak downy. Ale będę tak stać jak kutasy teraz, a? No super. Czyli teraz mamy jeszcze śmieszniejszą rundę niż dwie poprzednie, zajebiście.
Nie, Łukasz idzie, patrz.
Tak? Czekam na to.
Ta atakuje.
Anakin też. Może odpalić dwójkę na niego, no. Debil jebany. Ja, mam, ja bym miał w dupie Anakina tego drugiego downa rozjebać. No. Ile kurwa H P już. Do... Trzeba go dobić. Staminy nie mam. O właśnie, czekaj.
Skywalker pozwolił, by zabrakło im gniewu.
Ja se idę tutaj po staminkę. Ty się im tam blokuj.
Nie jesteś teraz taki mądry, co?
No nie pokazał nic, zada mi tam hita czy coś. Chuj, super, tyle.
Kroczy przed upadkiem. Wybacz, próbowałeś oddać się medytacji.
Co, na pałę?
Nie
Ojej. A, nic nie
Nie, on nic, on
trwojcie mojego czasu.
robi, no nic nie robi.
nic po prostu.
No to nic nie robimy, chodź tu. Chuj. Nie będzie z nim użerać, kurwa.
Nawet nie atakuje, jak mnie wywali, on nic nie robi po prostu.
No nie, on nic nie robi, tylko cię przyciągnie i chuj tam, kurwa, ja pierdolę. Ej, chodź z nim do środka, ty będziesz śmieszny, chodź.
Ja pierdolę.
Nikt nie ocaleje.
No tutaj już se tak nie pomacha. Czy stajmy tak, ty, ty, ta, czekaj, ty tu, a ja tu, albo coś w tym guście, nie?
Doceń swoją rolę w przebudowie galaktyki.
No już tam tak szybko nie spierdoli. Znaczy zgaduję, że jego blok jest nieskończony, kurwa, a tak jak mój kurwa nie działa na nic, tak jego będzie działać na wszystko.
A niebawem bogactwa i władza będą wasze.
Co robi? A nic nie robi, ojej.
Kontynuować nasz atak.
Co nasz Anakin robi poza tym, że nic? Stanął se tu, ja pierdolę.
Młody mistrz Skywalker.
A to...
Nie da ci się odmówić żarliwości. Nie stosujesz żadnej strategii.
Nic tak, kurwa. Co na zewnątrz? Ojej, ojej. A, wypierdalaj.
Nie ukryjecie się.
Jebać. Tu jest jeszcze takie fajne pomieszczenie.
Dziś nauczymy ich, co to strach.
Padroida masz dupę wracać. Co? <laughs> To jest drugi. Wow. A tu jedno takie pomieszczenie. Idzie na zjebek tutaj, no popatrz. Stoi se, tańczy, no zajebiście, tańcz se tam. Nie wychodź tam przypadkiem, bo cię zajebie, kurwa. Ty, a tu co? Aha, patrz, to jest takie gówno, myślę, że pomieszczenie jakieś.
Nie marnować środków.
Ojej, ojej, jaki, jaki zdziwiony, że nikt go na pałę nie atakuje, ojej. Uderzy mnie w sumie tylko jedynie, jak ten tryb, drugi typ mu żył, kurwa, jakby, nie?
Mhm.
A tak to nic nie robi. Let me in, let me in.
Istnieją inne drogi do zwycięstwa.
To nie ten napisał.
Wiem. Ale też ten drugi debil nic nie zrobi, poszedł na pałę i jeba się i zdechł. No to kurwa, co mam powiedzieć?
Tamten za wyszedł.
Ojeju.
Ej, on stoi nawet tam i cały czas robi tak.
No widzę, widzę.
To jest, to jest, on, ja mam wrażenie, to już jest padaczka, bo nikt normalnie tak nie robi, to jest kurwa już po prostu padaczka.
To jest spierdolenie wyższego stopnia, uważaj. I co zrobisz? A to idziemy sobie tutaj.
Patrz, on tak cały, no po prostu padaczka, jawna padaczka.
Nawet nie ma sensu go taka z jakimś debilem, kurwa.
Może, może trzeba to zgłosić, że on jest chory, kurwa.
I jeszcze jego blok jest unlimited, nie? Mimo że robi tak, to no. Jebać.
Ja pierdolę, no, że mu się nawet chce, to jest i tak szacun w ogóle.
No nie wiem, wygrana jest wygrana.
Przeciwnik nam umyka.
Tylko, że ile nam na to zeszło?
Jak?
piętnaście minut, kurwa, czy ile?
Nie wiem. No i chłop kurwa dalej stoi i czeka.
Ojej. No.
Potyczka bez.
Ja pierdolę, no nie no.
A dlaczego to trwało z ciekawości, ale kurwa stan wyższego gówna.
No kurwa, gość jest autentycznie upośledzony.
Hm. Ja pierdolę.